Siemanko ludziska, z tej strony DawideriX, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, tak jak widzicie po tytule, będziemy testować scroll clicka na Bed Wars. Zapraszam do oglądania. W dzisiejszym odcinku będziemy testować scroll clicka na Bed Warsa. Jak widzicie, jest jeden serwer Coxcraft, czy jeden serwer polskich na minigierki. No i co? Jak widzicie, do tego celu mam tutaj moją myszkę, moją starą. Tutaj granaty zazwyczaj w Minecrafta, bo jak widzicie Butterfly Click. Jest tą myszką Logitech G502. I zaraz wam w ogóle pokażę, na jakiej zasadzie będzie działał ten scroll click. Więc dlatego sobie może zminimalizujmy Minecrafta. I cała tutaj nasz bajer opiera się na zasadzie tego programu. Jest to Xmouse Button Control. Link wejdzie do tego programu w opisie. Jak widzicie, tutaj mamy well up i well down. To jest do scrolla na myszce i to jest ustawione w Minecrafcie. Niestety Blazing Pack zapisany, ale jest to ustawione jako right click, żeby nie było zrobione tutaj handcama, żeby nie było, że mam autoclickera. No i co? Jak widzicie, dobra, włączamy sobie full screena, zagramy sobie rękę. Myślę, że jedną sobie w dzisiejszym odcinku zagramy, jak będzie udana. Dobra, zaczynamy. Teraz wam pokażę na arence już działanie tego scroll clicka. Jak widzicie, tu mam tutaj muszę sobie to przesunąć. Jak widzicie, mam w lewym dolnym rogu CPS. Jak widzicie, teraz sobie włączę takiego. Jak widzicie, te CPS-y wykraczają na 525. Dobra, możemy lecieć. Dla klika się też uczę. Widzicie? Niestety trochę rip tekstura, więc musiałem nakleić sobie piękną niebieską taśmę izolacyjną. Dobra. Pierwsze co sobie sprawdzimy, później będzie też Godbridge, będziemy testować. Dobra, na razie obudujmy łóżko. Pyk, łóżko budowane. Dobra, najgorsze jest to, że ciężko połapać się, którą myszką, która myszka to która. I kurde, guziki się czasem mylą. Dobra. Pierwszą sąsiada mamy, nie mamy. Akurat git, dobra. Pierwsza technika jest, dobra, sprawdzimy, jaką jest to Moonwalk na skos. Jak widzicie, Moonwalk prawie bezproblemowo udało mi się zrobić. I na emeraldy zostałem w krótkim czasie. Diamenty znaczy się. Idę je odłożyć sobie do skrzyneczki. Pyk.
Odkładam. Diamenty odłożone. Dobra, kupię więcej wełny. Moonwalka, jak widzicie, bezproblemowo robię. Ja się boję jeszcze Godbridge'a na scroll clicku. Ale spróbujemy też jego. A właśnie, a teraz w tym momencie, dobra. Nie wiem, czy to jest Godbridge, czy to jest co, ale włączamy z... Udało się Godbridge'a zrobić. Na drugą, dobra, teraz tradycyjnie, tak? Nie musimy się śpieszyć, bo jestem jako pierwszy chyba na emeraldach. Zbieramy sobie. Łóżka się nie opłaca budowywać. To tutaj pisaliście, na przykład Patrol pisał. Pozdrawiam cię też, że dajesz tutaj rady, bo ja tutaj ogólnie to zagram sobie jeszcze przed meczem, przed odcinkiem, a rękę to mnie chłop wyzywał za autoklikera. Teraz takie, kurde, zone na odcinku DawideriX pokazuje, że to nie ma autoklikera. Nie chcę mi się go nawet ustawiać, więc tak, kupiłem sok miksturki, kupiłem także do drugiego sklepu. Kurde, ty jesteś Waldek, nie? Siema Waldek. I w końcu sobie w ogóle klienta zainstalowałem, to mogliście już zobaczyć. Bo tak to Dawidek... Ty, typek. No i łóżko straciłem jak cymbał, najgorszy, najgorzej. Dobra, bo ja się zagadałem. To te surowce mogę już nosić przy sobie, skoro zdadałem, bo why not? Dobra, poradzimy sobie bez łóżka, ale biały ma teraz traci swoje łóżko, nie ma spania, nie ma. Ja kupię tylko TNT. Możemy iść. Idziemy. Tam jest który kolor? To jest chyba niebieski, sądząc mogę. I ten nasz, na tym Lunar kliencie ma Motion Blura, co bardzo fajnie wygląda. Kurde, za mało wełny kupiłem. Dobra, jednak jeszcze wrócimy do bazy. Do ty, doszedł tu. Nie. Kurde! Zacząłem klikać, kurde, wełną w niego. Dobra, kurde, sprawdźmy ma odcinek. No 6 minut. No myślę, że sobie tak tą arenkę powycinam takich najlepszych momentów. Zagram sobie jeszcze jedną. Ty, typek, panie, pan pal gumę. Ty, dobra, bo ja idę do niego, a łóżka nie obudowałem. O właśnie o tym mówiłem, że mi się przyciski mylą. O, ty, obudowywuj to. Nie wypchał mnie i łóżko straciłem. Proszę, nie. Idealnie. Kurde, to powiem, że się popisałem, widzowie. Nie? Gdzie on jest? To... Wcięło go. Aut chyba ma makro, albo po prostu też dobrze się klepie, nie wiem. Tutaj nie mogę akurat oceniać tego powierzchownie.
Kupujemy wełnę, idziemy mu rozwalić łóżko. Dobra, ta ręka taka simple, ale najważniejsze testować. W następnym odcinku testujemy na LMB. O kurde, dupnął firebola, niestety zdedałem. Dobra, jeszcze jedną. Tutaj sobie powycinam tą arenkę, nie? A zagramy jeszcze jedno, bo chciałem po prostu jakąś dobrą arenę zrobić, nie? Bo ja robię tu jakieś gówno, wywalam się jak najgorszy arbuzik i ośmieszam się na YouTubie. Co się stało? Ty, ale dziwi mnie to, widzowie, że mi się karta sieciowa nie zjarała. Na Godbridge'a... Kurde, no i wiedziałem, że spadnę. Na ukos Godbridge'a może lepiej nie będę próbował. To na survivalu muszę pierwsze podciszyć przed odcinkiem. A tego sposobu bridge'owania to tak z dupy wymyśliłem na wyjeździe. Że no pokażę program, on wtedy u cebul... Kur! Debele. Żeby wtedy u cebulka, no i kurde, pokazałem ten program i on zaczął bridge'ować, Godbridge'ować zaczął. I kurde, zaczęliśmy się w Godbridge'a bawić. Ale mamy tu typka. Mamy typka, typek został sklepany łatwiutko. Teraz tutaj musimy go jeszcze raz sklepać. To już takie ciężkie nie będzie. Ale co chłop zrobił? Nie? Kurde, mam jasny monitor straszny. Dlatego czasem, kurde, kamerka się prześwietla strasznie. Możemy kupić zbrojkę, cyk. Zbrojka jest już w posiadaniu. Jest ten żółty, chodź tu. Ma firebola. Dobra, a tak się bawisz. Co ja wyrzuciłem? Mój miecz! Miecza wyrzuciłem, dawać mi go. Patrzcie tu. Dobra, zły... Dobra, trzeba włączyć, widzę, że O kurde, ja chyba właśnie nie mam łóżka znowu. Ale już dalej nie będę robił ręki, ale przynajmniej potestowaliśmy sobie tego Godbridge'a. Nie, nie zniszczył mi łóżka! Gdzie on jest? Say what? Czemu on mi łóżka nie zniszczył? Miał idealną okazję. Ale spieprzył. Patrzcie tutaj, jakby on akurat ogarniał grę, to bym w tym momencie przyszedł, by mi łóżko rozwalił, ale po co? Dobra, uwaga. Znaczy ja boję się. Uwaga, próbujemy Godbridge'a. Pytanie, czy on tu nie pójdzie. Nie, nie idzie, dobra.
Godbridge udany. Jesteśmy właśnie w 2 sekundy na emsach. Ale ja... O jest, znalazł się! On mi łóżko. No i właśnie nie mam łóżka, wiedziałem. Dobra, ale szybko sklepaliśmy chłopa. Jak się zginie, to już Ewa ręka. Klawiatura mi odjechała, dobra. No tam mamy białego. Arbuz! Dobra, podlecę do niego. Kurde, DawideriX, tylko się nie wydup. Proszę. No i tym ułomnym akcentem, jak ta zagrywka, mogę skończyć odcinek. Nie będę się więcej ośmieszał, muszę się jeszcze dużo nauczyć tym scroll clickiem. Dziękuję wam za oglądanie. Jeśli chcecie, to tutaj 15 łapek będzie odcinek, gdzie będziemy testować Godbridge'a, ale na ten przycisk myszki, czyli to jest lewy, a to będzie się działo, jak będę, kurde, chłopów nawalał 500 CPS-u, więc to było na tyle. Pamiętajcie, chyba dać łapeczkę w górę, subika i co? Elo!